Dzień dobry. Bioenergoterapeuta dyplomowany z oficjalnym dyplomem Zdzisław Jan Jończyk. Zapraszam do gabinetu Katowice, ulica Pułaskiego dwadzieścia. Strona internetowa uzdrawiam kropka p l. Telefon pięćset trzynaście siedemset dwadzieścia jeden zero zero sześć. Zapraszam, Szanowni Państwo, udzielam pomocy, wykonuję zabiegi bioenergoterapii stacjonarnie w Katowicach. Zabiegi trwają czterdzieści minut, są bezdotykowe. Pomagam w schorzeniach najcięższych, najtrudniejszych, tych wewnętrznych i tych emocjonalnych. Wszyscy pacjenci prawie mają, przychodząc do mnie, diagnozę tak zwaną medyczną. Jako bioenergoterapeuta nie stawiam diagnozy medycznej. Legalny zawód, jaki jest bioenergoterapia w Polsce, nie stawia diagnozy medycznej. Zapraszam serdecznie też na kursy bioenergoterapii, które prowadzę, wszystkie cztery stopnie. Nadmienię, że nie wyrażam się precyzyjnie, ponieważ ta reklama o bioenergoterapii, ponieważ ta reklama będzie płatna. YouTube wszystko, co reklama płatna, poza słowem bioenergoterapia, cenzuruje bardzo skutecznie. Widocznie jest to dla nich zbyt niebezpieczne, bo skuteczne. Także zapraszam wszystkich do kontaktu i wszystkiego dobrego życzę i do zobaczenia. Dzień dobry, bioenergoterapeuta z oficjalnym państwowym dyplomem bioenergoterapii Zdzisław Jan Jończyk. Zapraszam wszystkich potrzebujących do gabinetu w Katowicach, ulica Pułaskiego dwadzieścia. Strona internetowa uzdrawiam kropka p l. Telefon pięćset trzynaście siedemset dwadzieścia jeden zero zero sześć. Pomocy udzielam w najtrudniejszych przypadkach wszystkich schorzeń wewnętrznych i emocjonalnych, gdy już wszelkie sposoby zawodzą. Przychodzą do mnie pacjenci, którzy mają najczęściej diagnozę konwencjonalną. Nigdy nie odciągam od konwencjonalnych metod leczenia. Formy, które przekazuję bioenergoterapii, są to formy, które są sprawdzone przez wieki. Zapraszam, zabieg taki trwa czterdzieści minut w gabinecie w Katowicach. Wykonuję też zabiegi na odległość bioenergoterapii. Pacjent nie widzi mnie na odległość, ale ja widzę pacjenta i to wystarczy. Bioenergoterapeuta widzi ciało energetyczne.